I co najczęściej kontrolujemy podczas tych naszych kontroli? Muszę powiedzieć, że tak. Po rejestracji, jeżeli Państwo przyjdą zarejestrować któryś z tych rodzajów działalności, w pierwszym roku próbujemy zrobić pierwszą kontrolę. Nie musi być to od razu po rejestracji. Mamy na to cały rok. Gdy po tej pierwszej kontroli robimy coś takiego jak analiza ryzyka, czyli robimy sobie taki dokument, w którym po tej kontroli, w której sprawdziliśmy wszystkie rzeczy u Państwa, analizujemy, czy tą kontrolę musimy kolejną przeprowadzić wcześniej, na przykład, bo czegoś brakowało, czy możemy to sobie zrobić za 2 lata, bo ogólnie możemy kontrolować Was co 2 lata. No niestety te kontrole są płatne, ale jest to chyba 112 zł za godzinę co 2 lata, także to nie są jakieś niesamowite kwoty. Czyli tak, najpierw musimy, każdy pszczelarz, tak jak już zawsze powtarzałam na każdej konferencji, musi zgłosić pasiekę. Jest to zgłoszenie ze względów epizootycznych. Później zgłaszamy dopiero rolniczy handel detaliczny, sprzedaż bezpośrednią, bądź jeszcze jest jedna forma, bardziej skomplikowana, konfekcjonowanie miodu. W powiecie myśliborskim jest około 300 pasiek. Te dane tutaj na dole już są odnośnie RHD i sprzedaży bezpośredniej już są nieaktualne, ponieważ po tych naszych konferencjach tutaj zwiększyła się ilość podmiotów trudniących się, działających w ramach RHD i sprzedaży bezpośredniej. Także mamy wymierny tego skutek. Tutaj nie będę Państwa zanudzać aktami prawnymi, bo nie po to tutaj dzisiaj jesteśmy. Na czym polega sprzedaż bezpośrednia? Sprzedaż bezpośrednia dotyczy produktów takich podstawowych pochodzenia zwierzęcego. To jest nieprzetworzonych produktów pszczelich, takich jak miód, pyłek pszczeli, pierzga, mleczko pszczele. Sprzedaż produktów pochodzenia zwierzęcego wyprodukowanych z własnych surowców. Na tym polega sprzedaż. Tutaj mamy proces rejestracji. Przy rejestracji sprzedaży bezpośredniej najpierw jest jeszcze taka dodatkowa rzecz, ponieważ musimy zatwierdzić projekt technologiczny. Jest to taki uproszczony projekt, Bez części graficznej, tylko część pisemna. Musimy tam odpowiedzieć w tym projekcie na parę pytań, co będziemy produkować, w jakich ilościach będziemy produkować, skąd będziemy mieć wodę, takie podstawowe rzeczy. I najpierw powiatowy lekarz zatwierdza projekt technologiczny, później dopiero rejestruje sprzedaż bezpośrednią. W rolniczym handlu detalicznym jest dużo prościej, ponieważ nie musimy mieć tego projektu technologicznego. Gdzie można prowadzić sprzedaż i komu można sprzedawać produkty wyprodukowane w ramach sprzedaży bezpośredniej? W miejscach, w których odbywa się produkcja tych produktów, czyli we własnym gospodarstwie, na targowiskach, z obiektów ruchomych, urządzeń dystrybucyjnych. Możemy sprzedawać również do zakładu zaopatrującego konsumenta ostatecznego, czyli na przykład do sklepów, restauracji, firm prowadzących catering. Jeżeli jest to na terenie naszego powiatu bądź województwa, informujemy, a w innym na przykład powiecie informujemy danego powiatowego, na którym terenie będziemy chcieli sprzedawać w terminie 7 dni, że taka sprzedaż w tym i w tym miejscu będzie, również na terenie województw ościennych, tak? Też musimy powiatowego poinformować, że będziemy sprzedawać nasze produkty. Możemy też sprzedawać te nasze produkty podczas kiermaszy, festynów, wystaw. I tutaj jest taki wyjątek, bo w tym momencie możemy te produkty sprzedawać na terenie całej Polski, z tym, że też musimy powiatowego lekarza tam, gdzie odbywa się festyn, powiadomić, że nasze produkty będą sprzedawane. Te produkty możemy też sprzedawać poprzez inne podmioty, ale te podmioty muszą być zarejestrowane również u powiatowego lekarza weterynarii jako pośrednicy. Tutaj rolniczy handel detaliczny różni się też od sprzedaży bezpośredniej tym, że w ramach tego rolniczego handlu detalicznego możemy też sprzedawać produkty przetworzone, czyli na przykład miód z różnymi dodatkami, nawet możemy piec ciastka.
I teraz sprzedaż tych produktów odbywa się także tak jak w sprzedaży bezpośredniej. Dodatkowo możemy sprzedawać te produkty przez internet w ramach rolniczego handlu detalicznego. Tutaj znowu są akty prawne, to nie będziemy o nich mówić. Podmioty zamierzające prowadzić rolniczy handel detaliczny w zakresie produkcji i sprzedaży produktów pochodzenia zwierzęcego lub jednocześnie zawierające środki spożywcze pochodzenia zwierzęcego i roślinnego, mimo wszystko powinny się rejestrować nie w sanepidzie, ale u powiatowego lekarza weterynarii. Na stronie głównego lekarza weterynarii jest wniosek przykładowy, gdzie można go pobrać i wypełnić. Również na stronie naszego inspektoratu, która w tym momencie jest akurat w przebudowie i trochę utrudniony jest do niej dostęp, ale już myślę, że niedługo na dniach będzie można skorzystać. Również są wszystkie wnioski do pobrania, które ułatwiają rejestrację tych naszych właśnie działalności. Tutaj, tak jak już mówiłam, nie jest potrzebny projekt technologiczny. I teraz lekarz weterynarii, jeżeli składamy wniosek, należy podać numer pasieki, tak? Bądź także numer, który nadaje nam Agencja Restrukturyzacji, jeżeli się jest rolnikiem. Jeżeli pszczelarz nie ma takiego numeru, bo może tak być, składa oświadczenie, że posiada pasiekę. I to wystarczy. Nie trzeba żadnych wypisów z Krajowego Rejestru Sądowego, numerów działalności gospodarczej. Jeżeli pszczelarz czegoś takiego nie ma, wystarczy oświadczenie, że posiada pasiekę. Teraz tak, tutaj też mamy odnośnie podstaw prawnych. Kryteria uznania działalności za rolniczy handel detaliczny to jest tak. Obsługa lub przetwarzanie żywności i jej przechowywanie w punkcie sprzedaży i dostawy do konsumenta końcowego. Sprzedaż żywności na rzecz konsumenta końcowego do zakładów prowadzących handel detaliczny z przeznaczeniem dla konsumenta końcowego. Sprzedaż na festynach, I teraz produkowana żywność pochodzi w całości lub części z hodowli, uprawy lub chowu, tak? I sprzedaż żywności w zakresie limitów określonych w rozporządzeniu ministra rolnictwa dla pszczelarzy w sprzedaży bezpośredniej nie ma limitów i w rolniczym handlu detalicznym też nie ma.
Nie, a limit jest. Jest.
W rolniczym?
Ale tylko
Ale roczny, ale roczny, roczny, ewentualnie roczny jest.
W RHD jest. Co? Roczny, roczny.
tylko do tych zakładów przetwórstwa.
Nie, nie, bo mam.
To znaczy?
Do tych zakładów przetwórstwa, nie konsumentów.
Nie do tych większych, tak, do tych konfekcjonowania miodu, tak.
Tam są te limity właśnie. Tak.
Tam tak, ale my mówimy teraz o tych prostych działalnościach. Wymagania RHD są bardzo...
Pani redaktor, bo ludzie oglądający nie słyszą pani.
Okej.
Tak? Nadajemy na żywo i prosiłbym do mikrofonu.
Do mikrofonu, dobrze.
Tak?
Okej. Dobrze, czyli teraz tak, wymagania dotyczące RHD, czyli to, co sprawdzamy na kontrolach. O tych wymaganiach mówi nam załącznik do rozporządzenia 852 na 2004. To jest jedno z rozporządzeń pakietu higienicznego Unii Europejskiej. Tam są naprawdę najprostsze wymagania, czyli takie, że urządzenia do pozyskiwania tego miodu muszą być wykonane z materiałów, które mogą mieć kontakt z żywnością, tak? Że nie może być skroplin w pomieszczeniu, w którym produkujemy, że musi być zabezpieczone przed szkodnikami to pomieszczenie, tak? W ramach RHD jest nawet przyzwolenie, że można to robić we własnej kuchni. Oj, coś chyba wyłączyłam. Pomieszczenie, właśnie tutaj jest to, co mówiłam. Tu jeszcze jest dodatkowo, że światło powinno być dobre, które nie zmienia barw produktów pochodzenia zwierzęcego, ciepła, zimna woda. No, powinno być sufity, posadzki powinny być łatwo zmywalne. W pomieszczeniach tych zapewnia się. I zobaczcie, tutaj nie ma, że określone pomieszczenie do tego, określone pomieszczenie do tego. Tu jest tylko wyodrębnione miejsce. Czyli to może być jedno pomieszczenie, z tym, że no wiadomo, że słoiki trzymamy tutaj, Tutaj produkujemy, tak. Musi mieć umywalkę, toaletę, ale nie musi to być na terenie tego obiektu. Może jeżeli produkujecie w kuchni letniej ten miód, to umywalka, toaleta, jeżeli jest w domu, my się tego nie czepiamy. Miejsce do zmiany odzieży własnej na roboczą, no ale to wszyscy wiadomo mają. Instalacje, urządzenia i sprzęt, no to już o tym mówiłam, że urządzenia muszą mieć atest do kontaktu z żywnością. Czyszczenie, dezynfekcję przeprowadza się z użyciem środków nie wpływających negatywnie na produkt końcowy. Dezynfekcja drobnego sprzętu przeprowadza się wodą w temperaturze nie niższej niż 82 stopnie. I oczywiście to czyszczenie i dezynfekcję przeprowadzamy po skończeniu cyklu produkcyjnego, tak? Teraz odnośnie wody, bo tu czasami są problemy. Jeżeli jest to woda z wodociągu, to nie ma problemu, ponieważ sanepid 2 razy w roku bada tą wodę, tak? I możemy się zwrócić do urzędu gminy bądź do sanepidu o wyniki badania tej wody. Jeżeli mamy własne ujęcie, to raz do roku powinniśmy badać tą wodę z własnego ujęcia i my to sprawdzamy. Teraz tak, osoby mające kontakt z produktami przy wykonywaniu czynności, czyli Państwo, którzy produkujecie ten miód, powinny przestrzegać zasad higieny, posiadać orzeczenie lekarskie do wykonywania pracy z żywnością, tak? Takie orzeczenie lekarskie wydaje lekarz medycyny pracy, czasami też wydaje takie orzeczenia zwykły lekarz. Spotkałam się z czymś takim. Osoby, które się tym zajmują, powinny być zdrowe, nieprzeziębione, używać czystej odzieży, najczęściej w jasnych kolorach, myć ręce przed każdym przystąpieniem do pracy bądź ich zabrudzeniem. Produkty powinny być świeże, o cechach świadczące o świeżości, ich cechy organoleptyczne powinny o tym świadczyć. Przechowywanie i transportowanie również powinno odbywać się w warunkach powodujących niezanieczyszczenie tych produktów.
Tutaj odnośnie orzeczenia lekarskiego jeszcze, do tego orzeczenia są potrzebne badania w kierunku salmonelli i żeby uzyskać takie badania, należy się zwrócić do Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Tam panie wszystko pokierują, powiedzą, jakie próbki trzeba im dostarczyć i kiedy. I z tymi wynikami badań udajemy się do lekarza medycyny pracy. My kontrolujemy badanie wody, właśnie te orzeczenia lekarskie i badania miodu, jeżeli właściciel posiada. My również w ramach monitoringu takiego środków spożywczych przeprowadzamy, co Państwo wiedzą, badania w różnych kierunkach miodu, tak? Jaką dokumentację powinno się prowadzić w ramach sprzedaży bezpośredniej? Może to być zwykły zeszyt i tutaj zapisujemy ilość produktów sprzedawanych raz na tydzień. Wyniki wody oczywiście, orzeczenie lekarskie i taka dokumentacja powinna być przechowywana do końca następnego roku, po którym została sporządzona, tak? Więc nie przechowujemy jej tak jak to kiedyś było przez 3 lata, tylko do końca kolejnego roku, po którym została sporządzona. Powinna zawierać numer kolejnego wpisu, datę zbycia, ilość zbytej żywności, to w ramach RHD. Informacje, o których mowa, umieszcza się w dokumentacji po zbyciu, czyli po prostu dziennie prowadzimy w ramach RHD, że w dniu takim i takim sprzedaliśmy tyle i tyle miodu i to wystarczy. Ja tutaj mówię o dokumentacji dotyczącej weterynarii, tego co my sprawdzamy. Nie mówię tutaj o Urzędzie Skarbowym, bo często nas o to pszczelarze pytają, ale tutaj proszę do Urzędu Skarbowego. I również przechowuje się do końca następnego roku kalendarzowego. Główna odpowiedzialność za produkcję żywności w ramach tych systemów jak zawsze spoczywa na podmiocie produkującym żywność, czyli na państwu. Zawsze za bezpieczeństwo produktów, które się produkuje, odpowiada producent. I tutaj jeszcze jedna ważna informacja. Żywność produkowana w ramach RHD i SB nie może być sprzedawana poza granice Polski. W ramach konfekcjonowania miodu To jest już taka inna działalność, do której jest potrzebny rozszerzony, jest potrzebny projekt technologiczny i forma graficzna, i forma opisowa. Do tego elementy, do tego jest potrzebny system HACCP również. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał taką działalność otworzyć, zapraszamy, pokierujemy. Tutaj również pan Krzysztof, bo już przeszedł tą drogę, także może coś o tym powiedzieć. I wtedy można sprzedawać miód za granicę, tak? Wydawanie zaświadczeń powiatowego lekarza weterynarii, bo Państwo często prosicie o zaświadczenia, bo Wam są potrzebne do różnych, do agencji, do różnych dopłat, tak? Powiatowy zawsze wydaje zaświadczenie na wniosek strony, czyli trzeba się do nas zwrócić. Co potrzebujecie, czy żeby to było zaświadczenie, że macie pasiekę, czy że posiadacie właśnie albo RHD, albo sprzedaż bezpośrednią, tak? To są właśnie takie rzeczy. No myślę, że nasza współpraca do tej pory przebiega w sposób przyjemny i większych problemów z Państwem nie mamy. Jesteście Państwo zmobilizowani. Jeżeli coś zakwestionujemy u Państwa, jest to szybko poprawiane i myślę, że obyśmy tak dalej współpracowali. Dziękuję.